Mamy siostrzeńca. Była u nas siostra męża z dzieckiem i zapomniała o butelce. Prawda, Pedro? To prawda, proszę pana. Oboje jesteście przestraszeni i zdenerwowani. Jakbyście coś ukrywali. Lepiej powiedzcie prawdę. Nie wiem, o czym pan mówi. Nie mam żadnego dziecka. Zabierzemy was na komisariat. Przeprowadzimy formalne przesłuchanie, tylko nie na komisariat. Owszem, tak. Proszę pana, zostawcie mnie z nimi samego. Proszę. Zgoda. Idziemy, chłopcy. Nie chcę Was oskarżać. Oddajcie mi tylko dziecko. Jego matka cierpi. Ja też nie zaznam spokoju, dopóki nie odnajdę syna. Na pewno rozumiecie, jak bardzo go kochamy, jak bardzo cierpimy. Jeśli go macie, oddajcie mi go, a nie wniosę przeciwko Wam oskarżania. Gdybyście chcieli mi pomóc. Oto moja wizytówka. Udowodnią ci to, nie uda ci się. Proszę oskarżoną, bym nie musiał więcej przywoływać jej do porządku. Muszę się bronić. Nie zamkniecie mi ust. Po to ma pani obrońcę. Sąd oczekuje od pani szacunku. Moja klientka jest bardzo wzburzona. Proszę o odroczenie przesłuchań do jutra. Zgoda. Na dziś koniec. to ma znaczyć? Kazałem pani zachować spokój. Powiedział pan, że niewiele może dla mnie zrobić, więc proszę pozwolić mi się bronić. Nie rozumie pani, że to pan nie rozumie? Nie skażą mnie. Nigdy im się to nie uda. Nigdy. Pedro, powinniśmy powiedzieć temu panu prawdę. Zwariowałaś? Chcesz, żebyśmy trafili do pudła? Szukają tego malca. Mówiłem, żebyśmy go oddali, ale nie chciałaś. A teraz musimy jakoś z tego wybrnąć. Ale ci ludzie dalej nic nie wiedzą o swoim dziecku. Nie mamy wyboru. Musimy milczeć. Bez względu na wszystko. Słyszysz? Mówiłam, byś tam nie chodził. Musiałem. Stefania ośmiela się udawać, że nie zrobiła nic złego, ale poniesie karę za to, co przez nią wycierpiałaś. Obiecuję ci to. Serce mi się kraje, gdy patrzę, jak płaczesz i tęsknisz za synkiem. Twoja mama zachowała się wspaniale. Wykazała się odwagą i oskarżyła Stefanie z pasją, jakiej nigdy u niej nie widziałem. A wszystko z miłości do ciebie. Wiem. I dobrze, że jesteście przy mnie. Przekonasz się, że. Zapraszam ojca. Ojczulek? Chciałam się z ojcem spotkać i zapytać, czy coś już wiadomo. Czego się ojciec dowiedział? Przykro mi, ale nie mam dla ciebie dobrej wiadomości. To niemożliwe. Ani złej. Nie wiemy nic nowego. Połóż się na chwilę. Zdobyłeś się dziś na ogromny wysiłek. Musisz odpocząć. Iga. Zostawiam cię w dobrych rękach, córeczko. Dziękuję, że ojciec przyszedł. Nie ma cienia nadziei. Juan Miguel był z policją u tej podejrzanej kobiety. Mówił mi o niej. Już ją odnaleźli? Byli w jej domu, ale nie znaleźli dziecka. Choć Juan Miguel uważa, że ci ludzie coś ukrywają, są aż tak źli. Nie, ale nie powiedzieli nic ani jemu, ani policji. Chcę ich odwiedzić. Ty? Proszę, niech ojciec się dowie, gdzie mieszkają. Błagam, niech mnie ojciec tam zawiezie. Przeklęty, Amador i cała reszta. Isabela mnie zdradziła. Zaś patricio tylko mówił, że mnie kocha. A Cecilia zawsze mnie nienawidziła. Nie pozwolę się zamknąć w więzieniu. Ale co mogę zrobić? Co? Przestań. Denerwujesz mnie. Nie mogę o nim zapomnieć. Możesz mi nie wierzyć, ale bez przerwy myślę o tym szkrabie. Szkoda, że tak się stało, prawda? Uspokój się, kobieto, i nie wracaj do tego. Myślisz, że dobrze zrobiliśmy? Tak. Nie było innego wyjścia. Ale i tak mi żal. Uważaj, kamień. Dobry wieczór. Buenas, buenas Czym możemy służyć? Jestem mamą dziecka, które zaginęło. Nie widzę, dlatego przywiózł mnie tu ojciec Anselmo. Chcę Was zapytać: Co stało się z moim synkiem? Możecie mi powiedzieć? Pracowanie wersji polskiej Studio Publishing. Tekst Teresa Błodarczyk. Czytał Mariusz Siudziński.